Siema, na Facebooku zapadło pytanie, czy nagram test United dwa, czyli T D U w skrócie. Mi tak ta gra za bardzo do gustu nie przypadła, ale jak prosicie, no to dobra. Dobra, ale mamy tutaj odpaloną gierkę. Dobra. Nie wybrałam jeszcze profilu. Tak w ogóle to nie wiem, czy ta gra jest na coś innego niż yy, na, na kamień, nie, bo tam już trochę przeszłem. Mm. Gram na starym. Dobra. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem teraz, teraz nie będzie lepiej słychać. <clears throat> Będzie słychać dźwięki Xbox, ale się nie przejmujcie. Bo czekajcie, nie będzie słuchawek. Dobrze. osiemnasta piętnaście. Było zbyt głośno. Co się dzieje z głośnikami? Dobra, będzie tak będzie. Możemy... Okej, możemy wybrać sobie osoby. Ten, ja grałam zawsze tym pierwszym, ale tym razem wybierzemy tego nie, to tego. Bo nie chcę powtarzać. A powiedzieć wam, dlaczego ta gra mi nie przypadła do gustu? Już wam mówię. Tak się skręca tymi samochodami, że masakra. A była taka jazda sztuczna.
I hope you like the party.
I dlatego nie wiem, jak się ta seria spodoba.
Let's go to the garage. I've got you a surprise that I'm sure you're gonna like.
Jak się spodoba, to będzie więcej odcinków, a jak nie, to nie. To mi już się chyba nie podoba.
No tak się tymi autami głupio skręca, że w ogóle.
And here is your gift.
Na fejsie spytaliście, że czy nagram T D U.
Happy birthday!
No, Ferrari. Ciekawe jakie. Hmm. <clears throat> Mogę jechać.
Well, for the color, I hesitated a bit, but finally I think I made the right choice. What do you think? Do you like it? Go ahead, open the door.
Przejść.
Admire the interior.
No tył taki, no nawet można dać siedem na dziesięć. Tutaj koła to takie, takie sześć na dziesięć, bo nie wykonane dobrze. Tak w ogóle nie wiem, czy tak to auto, to Ferrari jest dobrze wykonane. Ale tak słabo. Ale dobra.
She's yours. Go ahead, get inside and check her out.
To można się pootwierać? Dobra. Maska, czy da się otworzyć? Tylko drzwi. Mm, tylko jedne drzwi, a zamknąć się da? Jest trochę, to jest też taka dziwna, że nie można sobie auta oglądać jak Forza Motorsport cztery Autovista, ale nie przejmujmy się tym na razie.
Don't be shy. Start the engine and go for a ride.
<laughs> Już jest źle wykonana. Ciekawe, jak się będzie jeździć, czy jest lepiej, czy gorzej. Bo jak wcześniej w to grałam, to... Dobra, ile może... Matko Boska, jak tu się sztucznie jeździ, patrzcie, jak to skręca. To tak jakby y, koła przednie były cały czas wprost, tylko jakby auto się tak ślizgało. Patrzcie, jak to wygląda.
You can change the camera at any time.
To wszystko źle wykonane. Nie, ja w to nie chcę grać, ale jak na fejsie zapadło pytanie. Tak w ogóle nazwa mojego będzie na dole w opisie, więc sobie wpisz, wpiszecie. No naprawdę głupio się w tej grze skręca, ale może przeżyjemy połowę serii albo nawet całą, jak się wam spodoba.
While driving, you can select secondary menus such as radio, window position, and other options.
Chcę kamerę zmienić. O. No tutaj już w środku jest nawet trochę lepiej. Albo nawet nie, jest nawet gorzej. Mhm. Dobra, weźmy tutaj. No tutaj to już tak bardziej, tutaj to już się lepiej jeździ. Ale przeżyjemy tą jazdę.
Hey, you! Yoo-hoo!
Patrz, stanijmy sobie.
All right, that's enough.
Nie, bo to mu się sni.
Wake up.
Ha. Nie lubię tych cutscenek. Nie no, ta gra jest taka do bani strasznie. Nie chcę mi się jej nagrywać.
Yoo-hoo! Wake up! Where have you been? Do you know how long I've been waiting?
Tu nie da się nic, ani nic przesunąć.
I have better things to do than stand here. Hold on. Hi, Dad. No, I'm still at the hotel. Yes, I know I'll be late, but it's the valet's fault. It took him forever to bring my car.
What? How could it? Oh, it's that guy who thinks he's a professional racer. That's the last time he takes off with a guest's car.
Ha.
Tell him he's fired.
I think it's quite clear. You know, on second thought, I have a better idea. You fancy yourself a racer? Why don't you drive me to the San Antoni Club? You get me there in time, and I'll get you a spot in the biggest racing competition in history.
Nie mogę tym jechać.
The Solar Crown. Sound like a fair trade? Get in the car. Let's see what you're worth. Take me to the club. Solar Crown awaits us. Go! Take me to the club. It's easy. It's the red spot on your G P S. You know how to use the G P S, I hope.
<clears throat>
Today is the launch of Solar Crown, a competition organized with the eight best drivers on the island.
No i teraz jest piękna, elegancka wielka polana z wyznaczonymi torami, są skocznie odnowione, jest przebudowana trasa, więc tylko biegać.
I just heard that one of the competitors is Ricardo a stupid accident. That's why you're in this car, by the way. I need a replacement.
Tak, to jest super miejsce.
You prove yourself worthy, of course.
To jest super miejsce do
That's enough talk. Show me what you've got.
Aczkolwiek kibiców, jak widać, przesadnie nie dopisali, ale biorąc pod uwagę fakt, że wszystko co najlepsze w życie wydarzyło, najlepsze to
So, what's going on? I don't want to know. I'm on the road. I'll be over in five minutes. Everything has to be ready. Is that clear?
Się chyba, że
I don't Want to know. Prepare the stage right now. The gas pedal is the one on the right.
Szkoda. No ja nie mogę, teraz mi trasę zmienił. Została nam pełna jedna minuta. Da, teraz. A nie, jeszcze dwie.
Charlie, hello. I just learned about your arm. That's really unlucky. Just before the big competition. That'll be for the next one. See ya. Hi, it's Tess. Okay, so concerning John's bowing out,
Tu się jakoś szyby da zasuwać, tylko nie wiem jak.
bye.
E. Aha, tu się ten.
Well, what are you waiting for? Accelerate!
Dobra, to tak się zasuwa szyby, czyli już auto jest zamknięte. Dobra.
Come on! Hurry up! I'm ready!
Jeśli się biegało dobrze.
Everyone's in place? Okay. Three, two,
And
action! Welcome to the first season of Solar Crown. The world's greatest drivers will be battling it out before you. We've got classic cars, S U Vs, and asphalt cars, driven by the world's most daring drivers. Our cameras won't leave them alone for a moment. You'll find me down on the track. I'm dead.
<clears throat>
Unfortunately, John Evans won't be taking part, but here's a new challenger.
Nie słychać tego. Qwertik.
Who will win the crown for best driver? Tune into Solar Crown to find out.
Ja mam na imię Qwertik, nazwisko to Games. No to był mój stary kanał, tylko ktoś mi go podkradł.
Cross your fingers and hope it shows in the ratings. You've got to pick up the licenses, though. Go see Todd Bishop. He runs the classic driving school.
Mhm.
Sorry, I've got
If it isn't Solar Hotshot driver. The first thing a driver needs is a car. Unless it's a
trzynaście, czternaście.
Let's go visit a friend. He's got great cars for better prices. Follow me.
Więc tak, no. No i właśnie teraz chciałbym sobie auto kupić. Chciałbym, żeby to była Lancia. Jak jest.
Hey, Jude, how's it going? Well, not so bad.
Albo nie, zobaczę, jakie są dobre.
I got some nice wheels.
Czarnuchem jest.
Oh, you come to the right place. Have a look around. I got some brand new models.
Może czarny. Ile czarny kosztuje? dwadzieścia cztery. Może czarnego wezmę, bo czarny. Tutaj jest taki za piętnaście, a ten jest za osiemnaście. To, to chyba lepszy jest ten. No, no bo i tak ładny jest. Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie chcę kupować. Bo ten ma dwie kierownice, ten ma jedną, a ten ma jedną. Czyli ten jest chyba lepszy.
In Test Drive, there are sixty levels to attain. They are made up of four skills: competition, discovery, collection, and social. There are many ways points in each of these skills. Try to find them all.
No dobra.
By the way, I have a new killer device. The Friend. Free Ride Instant Replay. It'll record any time you nail a dodge.
Jak coś to gu gumę zuję, żuję.
Try to chain them together as
Pokazuję, jak ja może driftować.
any impacts, and you'll lose everything. It'll be up to you to bank the money at the right moment. Come on, I'll install it for you. Right. Let's see how this baby handles.
No i fajnie.
Right. Let's see how this baby rocks.
Ładnie, klasycznie.
Time to try out the Friend. Try to dodge cars, do jumps or drifts. That should increase your gauge.
O, ten już no lepiej skręca. Mam, mam się przejechać.
Nie wiem, to jednak głupie. Jak się kierunkowskazy włącza?
Numerem siedem.
Nie, zupa serkowa. Zupa serkowa.
No!
Rosjanie tutaj zaprezentować się dobrze. To jest Tak, trasa. Oni
Naprawdę, co mnie interesuje, jak jest zupa serkowa. No sorry za ten dźwięk, to tata. A ja już nie chcę jeździć.
Norwegii właśnie,
Jakaś mapa. O, mapa. A jak wjadę tam... Nie pamiętam, co tutaj miałem zrobić. Zaraz kończymy. Dobra, więc to było na tyle. Tutaj na razie kończymy. Pa.